Witaj w medytacji w pełni mocy, odwaga i flow. Z tej strony Andrzej. Dzisiaj przejdziemy przez proces, w którym poczujemy pełnię swojej mocy, odnajdziemy rytm życia i wejdziemy w stan naturalnego flow. To medytacja o spokoju i świadomości, że wszystko, co się dzieje, służy rozwojowi i prowadzi do pełnej wersji siebie. Zanim zaczniemy, nie zapomnij polubić tego nagrania, ocenić kanał i go zasubskrybować. Dzięki temu będziesz na bieżąco z nowymi medytacjami i nagraniami, które pojawiają się regularnie. Znajdziesz mnie też na Instagramie i Facebooku. Wpisz Andrzej Ząbkiewicz i tam będziemy w ciągłym kontakcie. Stań w pozycji mocy. Nogi stabilnie rozstawione. Klatka piersiowa wyprostowana, ramiona swobodnie wzdłuż ciała. To pozycja spokoju, pewności i siły. Poczuj się pewnie i stabilnie. Zamknij oczy. I pozwól sobie na kilka głębokich, spokojnych wdechów. Wdech głęboko przez nos. Wraz z wdychanym powietrzem wypełniasz swoje ciało, umysł i duszę mocą. I powoli kontrolowany wydech. A wraz z wydechem ciało opuszcza to, co już jest niepotrzebne. I jeszcze raz. Głęboki wdech. Poczuj, jak powietrze wypełnia płuca i wypełniasz się mocą. I spokojny wydech. Wydech uwolnienia. I jeszcze raz. Wdech pełen mocy i życia i wydech pełen spokoju. Teraz wyobraź sobie, że przez szczyt głowy wpływa do ciebie czysta, potężna energia. To energia, dzięki której możesz oddychać. Energia, która kontroluje procesy, które zachodzą w twoim ciele, która cię uzdrawia. To potężna energia, która zasila ciało i umysł po to, żebyś mógł realizować swoją misję. Ta energia ma niewyczerpany potencjał i niewyczerpane zasoby.
Poczuj, jak ta energia powoli spływa przez twoją głowę. Uspokaja umysł, klaruje myśli. Spływa dalej przez szyję, ramiona. Poczuj, jak ramiona się rozluźniają, a jednocześnie są pełne mocy. Energia dociera do serca. Poczuj, jak serce się otwiera, wypełnia spokojem i mocą. Z serca energia rozlewa się po klatce piersiowej, dając poczucie pewności i kontroli. I spływa dalej, do brzucha, do centrum twojej siły woli. Poczuj, jak brzuch się wypełnia mocą działania, determinacją, spokojem i pewnością. Energia płynie dalej, przez biodra, uda, łydki, aż po same stopy. I poczuj, jak stopy mocno spoczywają na ziemi. Poczuj pełnię mocy od głowy po stopy. A teraz skoncentruj się na swoim oddechu. To rytm twojego życia. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Czujesz? Poczuj ten naturalny, spokojny rytm. Wdech i wydech. I wyobraź sobie, że tańczysz z życiem. To nie jest żaden konkretny taniec. To swobodny, naturalny ruch. Życie prowadzi, a ty podążasz w rytmie oddechu. Nie walczysz z tym rytmem, nie sprzeciwiasz się. Po prostu poddajesz się temu naturalnemu flow. Poczuj, jak każdy wdech przynosi nowe możliwości, nowe szanse. Każdy wydech zabiera to, co niepotrzebne, co cię ogranicza. Wdech możliwości, wydech uwolnienie. W tym rytmie jest mądrość. Życie wie, kiedy przyspieszyć, a kiedy zwolnić. Kiedy działać i kiedy odpocząć. Jesteś w pełnej harmonii z tym rytmem. Ufasz życiu, bo wiesz, że wszystko, co się dzieje, dzieje się dla ciebie. I to jest stan flow. Naturalny, bez wysiłku, bez walki. Po prostu jesteś w rytmie życia.
Teraz otwórz na chwilę oczy i popatrz na swoje dłonie. Porusz palcami, popatrz na dłonie z zewnątrz, popatrz na wnętrza dłoni, popatrz na resztę swojego ciała. A teraz poczuj swoje ciało, porusz stopami i zamknij ponownie oczy. Uświadom sobie, że to wszystko, ciało, dłonie, ręce, stopy, nogi, biodra, to wszystko to pożyczona materia, którą kiedyś trzeba będzie oddać. I to nie jest smutne czy przerażające. To jest wspaniałe przypomnienie o tym, jak cenny jest czas, który masz. Ta świadomość nie osłabia cię, ona cię wzmacnia. Bo jeśli ciało jest pożyczone, to znaczy, że ty, prawdziwy ty, prawdziwa ty jesteś czymś więcej. Jesteś energią, świadomością, która używa tego ciała jako narzędzia. I to narzędzie jest niesamowite. Pozwala ci doświadczać, pozwala ci tworzyć, pozwala ci kochać i działać. Poczuj wdzięczność za to ciało, za ten czas, za tę możliwość bycia tutaj, bycia teraz. Ta świadomość daje ci perspektywę. Problemy stają się mniejsze, a stresy tracą na znaczeniu. I zostaje esencja. Możliwość bycia sobą, wyrażania się, tworzenia, dawania i otrzymywania miłości. Masz świadomość, że aktualna sytuacja jest wynikiem wcześniejszych myśli, decyzji i przekonań. I wiesz, że jesteś kreatorem i twórcą swojego życia, dlatego wiesz, że możesz to zmienić. Akceptujesz swój obecny stan, nie walczysz z nim, bo walka odbiera ci energię. Po prostu widzisz, rozumiesz i przyjmujesz obecną sytuację, ale jednocześnie decydujesz się wziąć pełną odpowiedzialność za swoją drogę.
Wiesz, że możesz bardziej wyrażać siebie w swojej autentyczności, w realizacji marzeń, w dążeniu do szczęścia w swoim indywidualnym wydaniu. Przecież wiesz, że ty nie musisz być jak inni. Możesz być sobą. W pełni. Bez ograniczeń. Masz moc, masz czas, masz możliwości. Wszystko, czego pragniesz i potrzebujesz, jest już w tobie. Masz teraz pełnię mocy. Nawet więcej niż potrzebujesz na dzisiejsze wyzwania. I ta moc płynie przez ciebie spokojnie, pewnie i naturalnie. Powoli otwórz oczy i przenieś tę moc w swój dzień. Poczuj pełną gotowość na wszystko, co przyniesie ci ten dzień i całe twoje życie.